Dun, dun, dun! Cześć i czołem, kluski z rosołem! Ja jestem Natalia i witajcie w kolejnym odcinku. Od razu, którzy chcą się mnie zapytać, czy ścięłam włosy, że mam takie krótkie, ścinałam, ale nadal mam, mam kucyczka. Jak coś. Strasznie mam krótkie dotąd mam. Dotąd. Tofik? Tofik? Pewnie się pytasz, co z Tofikiem zdechł? Nie, nie zdechł. Ja mu na to nie pozwolę. Tofik! Będzie się skitrał. Jo, o patrzcie, pod łóżko wlazł. <laughs> Jutro jadę z Tofikiem do weterynarza. W sumie nie wiem po co. Pokażę wam mój ukochany... Nie wiem nawet o czym to ten odcinek jest. Improwizacja robię teraz. Hmm. Hmm. Patrzę się na ciebie. Tak się patrzy, że mi głowa wybucha. Tak się patrzy, kurna. Nie wiem, co mam robić. A, pokażę wam moją Zuzię. Nazwałam Zuzię, namalowałam lakierami do paznokci. O, o, moja Zuzia. Kamień, który wygląda jak ziemniak. <laughs> He, he, he. Powiem wam tyle, że live, Boże, live'y, tak, Natalia, live'ów nie umie nagry-, nie umiesz nagrywać, a już o live'ach mówisz. Tata jedzie, muszę kończyć. Kochani, w sierpniu jedziemy do Zakopanego, odcinki na pewno. Z Giewontu, z, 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 zjeżdżali z góry, na sankach tak zwanych. Będzie się działo. Pa, pa!